Trzech, kurwa.
No i jak my mamy ich wyprzedzić? Poczekaj. Tak z naprzeciwko coś jedzie.
Pościg, kurwa.
Pościg był. Kurde, nie nagraliśmy, no.
Jak nie nagraliśmy? Zaraz trzeba shaltować. Daj to.
Start recording emergency video.
No jedź, kurwa. Albo to jacyś kryminalni byli. To nie było przecież prywatnego samochodu, tylko sami ten.
Tak.
Albo krowy, kurwa. <laughs> O ja pierdolę.
Może komuś krowę.
Co oni do krów przyjechali?